Cześć, witajcie, tu Grzesiek Szybieniecki, a razem ze mną Karol Wasiek. Cześć Karol.
Cześć, witaj.
Karuzela transferowa już numer dziewięć. Tyle już odcinków dla Was przygotowaliśmy e, wspólnie odnośnie tego, co się dzieje w trakcie tego off-season. E, Karol, napisałeś na Xie, że pojawiły się nowe informacje. Jest niedziela wieczór, e, więc warto o tym wszystkim porozmawiać i zacznijmy od czegoś, czy właściwie od takiego hasła, które mi napisałeś, które bardzo mnie intryguje, a mianowicie Jeffrey Groselle, bo wydawało się, że to jest gracz, który no, chyba grać nie będzie, tak przynajmniej mówiłeś w poprzednich swoich doniesieniach.
Tak jest i, i to jakby stanowisko się nie zmienia. Jeff Groselle, można powiedzieć, że zawiesza swoją koszykarską karierę, ale mam konkretne informacje w kontekście jego przyszłości. Prawdą jest, że Anwil Włocławek zadzwonił do Jeffa Groselle'a i zapytał, czy no nie, nie widziałby siebie w Anwilu Włocławek. Trener Grzegorz Kożan, wiem, że był nim wstępnie zainteresowany.
Znają się z kadry.
Tak jest i Jeff przyznał, że faktycznie Anwil wyraził zainteresowanie jego osobą, ale Jeff Groselle odrzucił te, powiedzmy, zapytanie, nie chcę mówić, że to była oferta, bo to pewnie za duże słowo, bo powiedział, że zostaje w Stanach Zjednoczonych i podejmuje pracę na uczelni Creighton. Będzie trenerem zawodników wysokich, powiedzmy trochę jak Przemysław Karnowski na innej uczelni. On też był w sztabie szkoleniowym i na razie Jeff Groselle będzie na tym koncentrował się w kontekście swojej koszykarskiej przyszłości, więc można powiedzieć, że zawiesza karierę, bo jeśli zapytałem, że, czy to będzie już koniec jego kariery, powiedział, że prawdopodobnie, ale jeszcze daje sobie furtkę do powrotu, powiedzmy jak Tony Meyer, tak, który rok nie grał i wrócił.
Mhm.
Moim zdaniem coś takiego może nastąpić. Dlaczego? Dlatego, że Jeff Groselle spodziewa się narodzin dziecka, to będzie chyba na przełomie nowego roku, więc wtedy, wiesz, po narodzinach często zmienia się optyka na pewne kwestie, więc na razie Jeffa,
Chce się uciec z domu, chciałeś powiedzieć.
wiesz co, wiesz co, łatwiej pewne rzeczy pewnie planować, więc, a Jeff już ma dziecko, więc tutaj jest kwestia jakby, wiesz, organizacji tego całego życia rodzinnego i koszykarskiego, więc Jeff Groselle, jeszcze raz, zawiesza swoją koszykarską karierę, podejmuje pracę na uczelni Creighton, będzie trenerem graczy wysokich i na razie w koszykówkę grać nie będzie, co uważam, że jest ze stratą chociażby dla polskiej ligi, bo to jednak moim zdaniem jest naprawdę wartościowy zawodnik.
Mhm. Mhm.
Wiem, że teraz wszyscy o tych rzutach wolnych mówili w tym sezonie, ale mimo wszystko zawodnik, który gdzieś swoją koszykarską jakość ma.
Dwie rzeczy do tego, co powiedziałeś. Po pierwsze, rzeczywiście wszyscy skupiali się na tych rzutach wolnych i to nie jest tak, że Jeffrey Groselle nagle z poziomu M V P ligi, a przecież to był taki poziom, nagle stał się totalnym jaśkiem. Tak nie było. Natomiast rozjechała się trochę w jego przypadku wartość do ceny i chyba to też bardzo wiele osób bolało i dlatego trochę było tutaj tej szyderki. A druga rzecz, powiedziałeś o Przemku Karnowskim, że był trenerem na uczelni, to prawda, ale ostatnio można było go zobaczyć w koszulce Atlanta Hawks. I kto wie, czy on tam w sztabie czasem nie wyląduje.
To byłaby super informacja. Można by rzec, że kolejny Polak w N B A, lubimy te takie tytuły, ale to super. Ja uważam, że super, bo życie, już kiedyś to mówiłem, życie po życiu jest bardzo trudne. Naprawdę trudno zorganizować takie życie, zwłaszcza że Przemek był naprawdę wielkim talentem, dużo się o nim mówiło, więc fajnie, że Przemek sobie radzi na nowej drodze, życzę mu jak najlepiej. Był kiedyś z nim rozmowa na kanale Nie ma co gdybać, więc życzymy Przemkowi jak najlepiej.
No dobra, wywołałeś Anwil Włocławek, no to musimy pociągnąć ten temat, bo dzisiaj również w twoim tekście na Skrainy N B A pojawiły się pewne doniesienia. Co możemy o tym więcej powiedzieć?
Tak, pojawiły się dwa e, nazwiska, tak? E, czyli Adrian Bogucki i Szymon Zapała.
Tak.
Widziałem, że kibice z Włocławka, e, no <laughs> ta informacja o Adrianie Boguckim strasznie takich rozemocjonowała. E,
Dyplomatą jesteś.
e, tak, ale wiesz czemu? Bo widzę, że grzeje to nazwisko oczywiście no w sposób negatywny, no nie pozytywny, tylko negatywny, ale należy pamiętać, że zmienia się przepis. I teraz tak, jeśli Anwil Włocławek dużo pieniędzy na przykład przeznaczy na pozycję numer pięć, na takiego podstawowego centra, a Adrian Bogucki no mimo wszystko będzie musiał zejść z ceny, no bo tyle co on zarabiał w Śląsku, to już nie będzie zarabiał na, na ten moment, bo jednak jest przepis.
No nie.
Więc moim zdaniem taki gracz na dziesięć, piętnaście, może osiemnaście minut wcale nie jest zły. No bo, bo teraz tak, no można byłoby pójść po gościa, nie wiem, Witliński, Dziewa, ale to są naprawdę potężne pieniądze i teraz może warto przewartościować trochę sytuację i na przykład naprawdę dużo pieniędzy zainwestować w pozycję numer pięć podstawowego centra i wziąć jako takie coś więcej niż uzupełnienie Adriana Boguckiego za mniejsze pieniądze.
Mhm.
No tak to widzę, bo ten Zapała też. Myślę, że też gdzieś tam się kręci nazwisko Dawida Słupińskiego, byłego, gra, byłego gracza Anwilu Włocławek. Więc wiesz, po prostu jest trochę inny model budowania drużyny w kontekście zmiany przepisu, tak mi się wydaje.
Dwie rzeczy. Adrian Bogucki już we Włocławku grał, nie wyszło, odszedł w trakcie sezonu. Adrian Bogucki zderzył się ze Śląskiem Wrocław i na razie nie potwierdził, że jest w stanie grać na szczycie Polskiej Ligi Koszykówki i słuszne są tutaj obawy, jeśli chodzi o niego i także ta negatywna atmosfera może wpłynąć. Nie wiem, jaki jest, że tak powiem, przygotowany mentalnie Adrian Bogucki do grania. Czy to jest zawodnik, na którego to całe otoczenie może mocno wpłynąć, czy nie? To jest dla mnie trochę zagadka tutaj. Natomiast jedna rzecz w tym wszystkim, myślę, że tutaj za wiele nie zdradzę, czy, czy może jakiejś wielkiej tajemnicy nie zdradzę, ale w ostatnich latach, kiedy Przemysław Frasunkiewicz był trenerem Anwilu Włocławek, on myślał o Adrianie Boguckim I generalnie uważał, że jest w stanie z tego faceta, z tego chłopaka mieć trochę pożytku. Miał go w U dwadzieścia razem z Łukaszem Kolendą, którego teraz ma chociażby w Rostocku. Więc kto wie, być może Grzegorz Kożan no, gdzieś ten pomysł podziela.
Do dzisiaj trener Frasunkiewicz tak uważa w kontekście Adriana Boguckiego.
Tak.
Bardzo cenna wskazówka czy spostrzeżenie z swojej strony, bo faktycznie tak jest. Więc wydaje mi się, że jakby trener Frasunkiewicz miał gdzieś zbudować zespół w kontekście gry w P L K, to myślę, że nazwisko Boguckiego i przy tych starych przepisach, czy tych nowych przepisach na pewno byłoby mocno brane pod uwagę i wydaje mi się, że Anwil też gdzieś na pewno patrzy w, w jego kontekście, też patrzy mocno w kontekście Szymona Zapały. To też nie jest żadna tajemnica, ale w kontekście Anwilu myślę, że warto powiedzieć o jednej rzeczy. Z tego, co dzisiaj udało mi się ustalić, chociaż tutaj też trzeba powiedzieć, że pierwszym gościem, który, pierwszą osobą, która o tym napisała, to był Marek Szubski, tak? Czyli szósty zawodnik, czyli Islandczyk Elvar Fridriksson.
Mhm.
To myślę, że jest zawodnik, który naprawdę jest bardzo blisko dołączenia do szeregów Anwilu Włocławek.
Ostatni sezon w Grecji.
Tak, nawet dwa chyba, bo najpierw był w PAOK-u, później był zespół Marusi Ateny, w którym grał, pamiętam jak o nim pisałem w kontekście Andy'ego Van Vlieta, którzy oni są przyjaciółmi i pamiętam, że pisałem, że przyjaciel idzie do przyjaciela, czyli Van Vliet do Fridrikssona, ale powiem więcej.
Albo dwa, tak, tak.
Fridriksson w sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery grał z Michałem Michalakiem w PAOK-u.
Mhm. Michał Michalak tam kończył sezon.
Więc tak, więc dokładnie, więc można by powiedzieć, że znowu takie connection trochę yy, greckie w Anwilu Włocławek, więc z tego, co usłyszałem, gdzieś ten Fridriksson yy, chyba zdecydował się na Anwil albo powiedział, że to jest bardzo dobra opcja i chce w tą opcję iść.
Po odejściu z Czarnych Słupsk.
No wiemy, że są sprawy formalne, na to nie mamy wpływu, no ale sama deklaracja ze strony zawodnika jest bardzo istotna. Więc tutaj Islandczyk, reprezentant Islandii, z tą kadrą będziemy przecież grali na Eurobaskecie, więc to są, to jest bardzo ciekawa informacja.
Dokładnie.
Myślę, że to jest taki mocny transfer ze strony Anwilu.
Jedyne tutaj taka wątpliwość to może być właśnie to, że on, jego nie będzie w trakcie okresu przygotowawczego, no bo będzie z kadrą Islandii, to jest reprezentant kraju, a to on ma być mózgiem tego zespołu, tak? Bo to nie będzie backup, to byłby zawodnik do pierwszej piątki. W kontekście Szymona Zapały byłem dzisiaj w Pruszkowie na sparingu kadry B, tam Szymon Zapała był anonsowany jako ten zawodnik, który otrzymał powołanie, zresztą tak samo jak Kacper Kołaczek chociażby, ale obaj nie przyjadą na kadrę B, zostają w Stanach Zjednoczonych.
Trochę obawiają się chociażby o urazy, dlatego że Kacper Kłaczek będzie miał jeszcze jeden sezon w N C A A, przetransferował się do innej uczelni, będzie takim super seniorem, chyba coś takiego wchodzi teraz w N C A A, że można wydłużyć swoje studiowanie. Szymon Zapała natomiast, no, oprócz tego, że liczy na to, że gdzieś tam może udałoby się zostać w Stanach Zjednoczonych i jest tam prywatnie już związany chyba z jakąś kobietą, no to w Europie także szuka pracy i Anwil na pewno nie jest jedynym miejscem, do którego mógłby Szymon Zapała trafić. No to byłby duży transfer, bo, bo z, no, z tego, co można było posłuchać, to oczekiwania finansowe Szymona wcale takie małe nie są.
O widzisz, więc wydaje mi się, że jeśli ten Groselle, tak jak powiedziałem, zawiesza karierę, no to tych polskich opcji no to coraz mniej podkoszowych, a wiem, że trener Kożan chciałby mieć polskiego, że tak powiem, przedstawiciela na pozycjach podkoszowych, więc tych opcji wcale dużo nie ma.
Tak.
No i te trzy nazwiska myślę, że będą grane, to znaczy Bogucki, Zapała i Słupiński. No to, i tak to osobiście widzę.
Też, też tak uważam. Dobrze, idźmy do kolejnego tematu. Fridriksson, ostatnie zdanie, no wpisuje się w to, co mówiliśmy, że europejski rozgrywający, doświadczony i tak dalej. Dobrze, Legia Warszawa, tam ruch cały czas, Ojars Silins potwierdzony w momencie, kiedy byliśmy razem w Sopocie i nagrywaliśmy, to właśnie ta informacja wypłynęła. Co dalej?
Tak, bo zapytałem, czy Legia Warszawa będzie klubem, który od razu wystartuje z sześcioma obcokrajowcami i usłyszałem odpowiedź tak, że Legia planuje wystartować w sezonie dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć z sześcioma obcokrajowcami i myślę, że nadal, nadal możliwy jest temat powrotu Mate Vucicia.
Okej.
Bo myślę, że tutaj dużo kibiców pytało, no ale jak mamy tego Estończyka Tasa, no to czy to jest jeszcze miejsce, czy są finanse dla Vucicia? No są, są. Z tego co słyszę, nadal ten temat jest aktywny i możliwy do zrealizowania. Uważam, że dla Mate, dla samego Vucicia byłaby to bardzo dobra opcja.
No, zdecydowanie i dwóch takich mocnych fizycznie centrów to by było coś, coś na pewno ciekawego. Zdaje się, dzisiaj też podpytywałem o tego twojego tajemniczego Estończyka i chyba rzeczywiście dalej ten temat jest możliwy, więc no, zobaczymy, czekamy. Liczę, że to się rozwiąże pozytywnie, chociaż bardzo dużo już by było tych reprezentantów kraju w Legii Warszawa i można by było mieć trochę wątpliwości, czy ten preseason totalnie nie byłby rozwalony.
Ja myślę, że ten Estończyk, ten tajemniczy, To mimo wszystko uważam, że jest raczej już niemożliwy, bo to jest bardzo duży poziom też finansowy, ale przede wszystkim ten zawodnik.
Okej. Bo to jest bardzo duży prospekt, możemy dodać, tak?
Tak, tak, a to jest też zawodnik, który chce grać wysoko w kontekście poziomu ligi w Europie, więc wydaje mi się, że ma naprawdę ciekawe oferty na stole. Myślę, że jak ta sprawa się kiedyś tam rozstrzygnie, to na pewno szerzej o tym opowiemy, bo, bo to jest temat godny uwagi.
E, M K S Dąbrowa Górnicza dzisiaj ze sporą bombą transferową. Powrót Dominika Greena do Polskiej Ligi Koszykówki, zawodnika, który był liderem Dzików Warszawa, który był jednym z najfajniejszych obcokrajowców przed rokiem. E, zapytałem dzisiaj, nawet w Dzikach, prezesa Dzików, czy nie jest zaskoczony. Powiedział, że tak i że ta informacja, że Dominik Green jest do, dostępny, no taka dosyć zacieka- zaciekawieni wszyscy byli. No M K S skoczył naprawdę, no pokazał pazury, bym powiedział.
Tak, jakby potwierdzają się słowa prezesa Łukasza Żaka z, z tego wywiadu. Często wspominamy ten wywiad, no ale jakby mamy odzwierciedlenie, że faktycznie te słowa nie były, nie wiem, rzucone na wiatr, czy, tylko faktycznie no, większy budżet w M K S-ie, no i Dominik Green. To jest bardzo ciekawy podpis. Muszę tutaj pochwalić e, e, zespół e, medialny M K S-u, że no to nazwisko absolutnie nie wyciekło i M K S wziął wszystkich z zaskoczenia w niedzielę.
Mhm.
E, naprawdę no taki nietuzinkowy termin, można powiedzieć, bo ja nie lubię niedzieli jako ogłaszania transferów, bo myślę, że jednak większe zainteresowanie ludzi jest od poniedziałku. Myślę, że poniedziałek, piątek to jest jednak chyba, nawet, nawet sam kiedyś mówiłem, że na odcinki na YouTubie nie cieszą się aż takim wielkim zainteresowaniem, więc, więc, więc no ale dobra, szacunek dla M K S-u, wziął wszystkich z zaskoczenia.
Mhm. Tak, tak statystyki pokazują, że tygodniowo lepiej.
Dominik Green, który ma naprawdę dobry sezon za sobą na Litwie w zespole Juventus Utena, więc no bardzo ciekawe nazwisko. No i tutaj znowu mamy, znowu mamy takie connection w kontekście tego, że to jest powrót do trenera, w którym był w Dzikach, prawda?
Tak.
I on tam dobrze grał w tych Dzikach u trenera Szablowskiego, więc to mi się podoba.
Bardzo nawet.
Lubię coś takiego, powiedzmy w cudzysłowie, że taki żołnierz trenera wraca i, i jakby znów jest kooperacja. To mi się bardzo podoba. W kontekście M K S-u mogę też powiedzieć, że jest mocno zaawansowany temat jakby dalszej kontynuowania współpracy z Aleksandrem Załuskim. Jednak.
Okej. No dobra. Dominik Green to może być jeden z najwyższych kontraktów w M K S-ie w ostatnich latach, albo nawet najwyższy, bo ja tutaj się spodziewam takiej kwoty no gdzieś koło dziesięć tysięcy dolarów nawet za miesiąc gry, no bo tak bym sobie przynajmniej wyobrażał wartość tego zawodnika, który jakby nie patrzeć jakąś tam gwiazdą Polskiej Ligi Koszykówki był. No to był jeden z najlepszych strzelców poprzedniego sezonu, nie tego, który się skończył, tylko jeszcze wcześniejszego.
Dobrze, mamy teraz Trefla na rozkładzie. Co w Treflu od y, soboty się zadziało? Czy od piątku?
Tak, myślę, że myślę, że w, w dniu, w którym nagrywaliśmy, to był piątek, z tego co usłyszałem, była zaplanowana na wieczór rozmowa dyrektora do spraw sportowych Tomasza Kwiatkowskiego z nowym trenerem, Mikko Larkasem. No i tutaj sprawa wygląda następująco. Mówiłem o tym wcześniej, że Trefl równolegle, tak jak Anwil, prowadził rozmowy z trenerami i z polskimi zawodnikami. I gdzieś tam dogadywał warunki współpracy. No i ci zawodnicy, można powiedzieć, że tak czekają troszeczkę, są na stand-by'u. To znaczy są wynegocjowane pewne warunki finansowe i teraz czekają na odpowiedź ze strony trenera, których tych polskich zawodników by widział.
Mhm.
I z tego co wiem, trener albo już zakończył proces oglądania, albo jest w trakcie oglądania, bo też trzeba pamiętać, że trener jest Mikko Larkas selekcjonerem kadry U osiemnaście Finlandii, więc, więc tutaj też to się łączy wszystko.
Mhm.
No i
Te mistrzostwa dwudziestego trzeciego lipca się zaczynają, więc teraz jest na pewno na rozgrupowaniu kadry.
No właśnie, więc tutaj musi połączyć te obowiązki bycia selekcjonerem i trenerem klubowym. To wcale nie jest takie łatwe, bo to jest dużo pracy. Myślę, że trener Szablowski by to, by, by to potwierdził, że to wcale nie jest takie proste.
Tak.
Ale wydaje mi się, że tak, jest Jakub Schenk. Coś mi się tak wydaje, że do niego już niedługo dołączy Mikołaj Witliński. Tak mi się wydaje. No i teraz, i teraz musi dołączyć jeszcze jeden taki, wydaje mi się, wartościowy Polak. Gdzieś tam dwa, trzy nazwiska usłyszałem, no i tam będzie duże chyba grono tych młodych zawodników i tam mówiliśmy o tym, że to mogą być zawodnicy, którzy byli w poprzednim sezonie w pierwszoligowym zespole rezerw, tak? Czy tam Hac, Jęch,
Kiejzik.
Kiejzik, być może Sternicki, aczkolwiek wiem, że Sternickiego chce też zespołem M K S-u i Śląska Wrocław, więc tutaj jeszcze są inne oferty. Też myślę, że ważna będzie jego gra na Eurobaskecie, jak on się tam pokaże, bo być może wtedy będzie jakby kolejne się pojawią oferty. No to tak zawsze jest, że to jest jakby okno takie wystawowe na, na ewentualną grę w, w kolejnym sezonie. Ciekawostką jest fakt, i to myślę, że połączymy wątki, że Trefl też wstępnie interesował się Tomaszem Gielą. Tak jak Legia, tak jak Śląsk, tak jak Anwil, no ale wiemy, że Tomasz Gielo jest już na samym finiszu spraw formalnych w kontekście gry w Kingu Szczecin, to wiadomo, że to będzie bomba transferowa. Myślę, że w tej sprawie się nic nie zmieni i to naprawdę będzie bardzo, bardzo ciekawy, bardzo ciekawy transfer. No zobaczymy, zobaczymy, w którą stronę Trefl jeszcze pójdzie z polskimi zawodnikami, no i też King, który będzie miał już trzech takich bardzo takich ciekawych i mocnych tych polskich zawodników, czyli Żołnierewicz, Kostrzewski i Gielo. Więc wydaje mi się, że trener Majcherek pójdzie w jakąś taką opcję polską, ale młodą.
O, potwierdzam absolutnie, bo to samo dzisiaj usłyszałem, że telefony od trenera Majcherka odbierają właśnie zawodnicy perspektywiczni, zawodnicy około dwudziestego roku życia, którzy mogliby dać już minuty, to znaczy fizycznie byliby już gotowi, ale jeszcze nie do końca doświadczeni, nie do końca ograni. Nawet zawodnicy, którzy teraz grają poza granicami Polski w jakichś, no, na jakichś uczelniach czy na jakichś prep schoolach dostają takie propozycje czy telefony. Zobaczymy, kto się tam zdecyduje ostatecznie grać, bo w Szczecinie, no jeżeli jest kasa na Tomasza Gielo, jeżeli jest Jovan Nowak, jeżeli jest Popowicz i Roberts, no to ten zespół na pewno będzie aspirował do czegoś większego.
Robert? Na pewno i można powiedzieć użyć takiego ładnego sformułowania, że skład Kinga nabiera rumieńców.
O, zdecydowanie.
Przed, więc zaczyna to być ciekawy, ciekawy, intrygujący projekt, zupełnie nowy projekt, bo jednak jest nowe otwarcie po trenerze Miłoszewskim, jest trener Majcherek, więc ciekawie zobaczymy, kogo jeszcze trener Majcherek dołoży na obwód w kontekście jakiegoś takiego shootera. Bardzo czekam na, na te kolejne nazwiska, więc no zobaczymy, zobaczymy. I też King chyba z tego, co usłyszałem, może planować grę z sześcioma obcokrajowcami, już ma trzech, tylko z drugiej strony Tomasz Gielo może być traktowany jako obcokrajowiec w kontekście jego wynagrodzenia, więc być może jednak pięciu i ten Gielo jako taki, powiedzmy, oszukany gracz zagraniczny.
Mhm.
No zobaczymy, zobaczymy, w którą to stronę też pójdzie.
Na pewno tutaj combo guardów brakuje, osoby, które wesprą Jovana Nowaka, czyli coś, z czym był problem w kontekście Andy'ego Mazurczaka w chociażby tym sezonie, w którym no King przegrał złoto, bo tak trzeba sobie to powiedzieć, prowadzili przecież trzy jeden. Dobra, Karol, mamy następnie do powiedzenia coś o Mateuszu Dziembie. Wklejaliśmy taki skrót, czy wstawkę z tej naszej rozmowy, w którym mówię, że Mateusz Dziemba prawdopodobnie wyląduje w pierwszej lidze. Czy jest takie, taka duża szansa i czy ta sytuacja jakoś się rozwinęła dalej?
No z tego, co usłyszałem, to Mateusz Dziemba, tak jak miałem okazję wczoraj być, że tak powiem, na mieście i spotkałem ludzi, którzy zajmują się pierwszą ligą i usłyszałem, że faktycznie Mateusz Dziemba gdzieś rozmawiał z, z władzami G T K Gliwice, ale ma wybrać, albo już wybrał pierwszoligowy zespół G K S-u Tychy, więc powtórzę, że ten, ten trio, czy ten tercet Śnieg, Dziemba, Kiwilsza, potężny jak na... Uważam, że to jest świetny, świetny taki zestaw yy, pierwszoligowy, więc naprawdę Tychy będą mocne.
Mhm.
I to będzie kolejny transfer mocny, yy, czyli zejście z P L K do pierwszej ligi.
To prawda, no pierwsza liga zapowiada się naprawdę dobrze. Dzisiaj też miałem okazję poglądać kilku chłopaków, którzy będą w tej pierwszej lidze grali. No, jestem zaintrygowany, jestem zaintrygowany, to na pewno.
Podziało się jeszcze trochę w Górniku Wałbrzych. Przynajmniej tutaj coś mi mignęło o nawet zmianie prezesa w tym klubie. Co możemy powiedzieć więcej?
Z tego, co usłyszałem, można było przeczytać informację w jednym z, z wałbrzyskich portali, że prezes Rafał Palonek zostanie odwołany ze stanowiska prezesa zarządu Górnika Zamek Książ Wałbrzych i z tego, co wiem, jest to prawda. Jest to prawda. Jednym z kandydatów jest Jakub Lewandowski. No to jest, dla mnie to jest szokująca informacja.
Który pełnił ostatnio rolę kierownika drużyny w Kingu Szczecin. Kierownika, trochę asystenta, no wiadomo, w Kingu obowiązków na jedną osobę przypada dużo.
Tak. Tak, tak, tak. Pełnił, w sztab-, był w sztabie szkoleniowym, pełnił rolę kierownika, ale wydaje mi się, że też miał jakieś obowiązki takie, nie wiem, scoutingowe.
Tak.
Wydaje mi się, że coś, coś było na rzeczy, ale wcześniej był w P G Starcie Lublin u trenera Gronka, wcześniej był wiele lat w Zastalu.
Tak.
Wiem, że studiował na zagranicznych uczelniach. Jest człowiekiem z Wałbrzycha, co myślę, że w tej sprawie jest bardzo istotne. On kiedyś grał w grupach młodzieżowych Górnika Wałbrzych, więc to też jest, myślę, istotny element, ale powtórzę, dla mnie jest to wręcz szokująca informacja, że taka sytuacja ma miejsce, albo mo-, albo może mieć miejsce, więc tutaj duża zmiana w kontekście zarząd-, managementu w trakcie okres, okresu transferowego, więc no, to może mieć wpływ, więc tutaj
Mhm. Mhm. A za, tuż po, tuż po budowaniu budżetu właściwie, nie?
tak, albo w trakcie, albo w trakcie, bo, bo wiemy, że na pewno trwają rozmowy ze sponsorami.
No, albo w trakcie nawet.
Wiem też, że Andrzej Adamek cały czas rozmawia z zawodnikami. Bardzo zaawansowane rozmowy były z takim zawodnikiem, który jest rok po grze na europejskich parkietach w lidze duńskiej, Avery Anderson trzeci, i były, trener był na niego zdecydowany. On też wyrażał wstępne zainteresowanie, ale okazuje się, że wczoraj przekazał taką informację, że chce czekać na rozwój wydarzeń w G League, więc to mamy jedno z nazwisk w kontekście Górnika Wałbrzych.
Generalnie to y, właśnie na tej kadrze by była okazja naprawdę porozmawiania tutaj ze wszyscy, wszyscy się chyba zeszli, którzy cokolwiek w koszykówce robią i y, czasami ja jeszcze może jestem trochę zbyt nowy w tych wszystkich ploteczkach czy, czy zakulisowych rzeczach, natomiast y, usłyszałem, że chociażby nie udało się dogadać z jednym z zawodników y, jednemu klubowi, bo ten sprawdził sobie, jakie są odległości w Polsce między miastami, że trzeba będzie długo na wyjazdy jeździć i że tyle czasu w autobusie to mu się nie chce, y, więc no, padają naprawdę przeróżne argumenty.
Wiesz, pamiętaj, że między zawodnikami jest coś takiego jak poczta pantoflowa, to znaczy jeden drugiemu mówi, niesie się informacje, wiesz, Amerykanie ze sobą rozmawiają, bo to znają się, wiesz, z tych uczelni, high school i tak dalej, więc wiesz, to nie jest trudne sprawdzić na zasadzie, jak w tej Polsce się chociażby żyje, tak?
Tak.
I ja myślę, że większość jednak zawodników z Ameryki powie, że się bardzo dobrze żyje, no bo tutaj w Polsce nie ma żadnych problemów, jest bezpiecznie, więc myślę, pod tym względem jest wszystko okej, ale kwestia tych podróży, no to jest pewnego rodzaju problem, no nie oszukujmy się, na pewno można byłoby to Wiadomo, nasz stan infrastruktury pod względem, wiesz, przejazdów i tak się poprawił w kontekście ostatnich lat, ale jednak te odległości są duże.
Mhm.
No jednak jak mamy jechać z Krosna do Szczecina i na odwrót, no to jest bardzo daleko, nie oszukujmy się.
A, tak, to mm, trzeba mieć naprawdę mocne powerbanki, żeby przetrwać taką podróż. Na koniec może jeszcze coś o Śląsku. Mówiliśmy w trakcie ostatniego naszego spotkania, że tam też był temat Szymona Zapały chociażby. Tam też było zainteresowanie Jakubem Urbaniakiem i w przypadku tego drugiego no, usłyszałem, że rzeczywiście jeżeli on miałby się zdecydować na grę w Polsce, to chyba Śląsk, dlatego że ten Eurocup jednak jest magnesem. Jakby nie patrzeć, to jest przecież chłopak, który grał wiele lat w Hiszpanii i no, chyba celuje wyżej po prostu niż Polska Liga Koszykówki, więc jeżeli miałby szukać jakiegoś okna wystawowego, to byłby to właśnie Eurocup. Zobaczymy, czy do tego dealu dojdzie, ale no, zawęziłbym po prostu tę listę możliwości Jakuba Urbaniaka w Polskiej Lidze Koszykówki do Śląska Wrocław.
E, tak, e, myślę, że, że, że jest to bardzo możliwe. E, zresztą to już nie pierwsze podejście Śląska Wrocław pod Jakuba Urbaniaka. Z mojej informacji wynika, że w poprzednim sezonie też taki temat był grany. Finalnie do tego nie doszło, więc bo być może teraz się uda. Wiem, że tam jeszcze jest temat Czerniewicza, tego Sternickiego.
Ciągnący się już bardzo długo.
Się, tak, to prawda. Myślę, że tam kwestie formalne są bardzo istotne. No ale wiesz, jak to jest. Czasami tak jest, że ciągnie się, się, się ciągnie, ciągnie i na przykład się krzaczy, tak, za przeproszenie. Więc do momentu, jak nie będzie podpisów, no to wiadomo, że to trzeba mówić, że prawdopodobnie będzie. No, wiemy, że na końcu, wiesz, najważniejsze są podpisy pod umowami.
To prawda. Chyba wszystkie tematy wyczerpaliśmy na dzisiaj. Karuzela transferowa trochę w bardziej takiej skondensowanej formie. Zobaczymy, czy wolicie, jak troszeczkę bardziej te wszystkie ruchy dogłębnie analizujemy i opowiadamy o nich, czy bardziej właśnie tak na zasadzie newsowej. Dajcie znać koniecznie w komentarzach. Zasubskrybujcie również nasz kanał, bo bardzo chcielibyśmy jeszcze w lipcu wbić trzy tysiące subskrybentów. Oprócz tego lajki czy wsparcie, to za wszystko bardzo Wam będziemy dziękować. Karol Wasiek z Krainy N B A, P L K P L również był razem ze mną. E, Dziękujemy.
Dziękujemy.